Hej, tu Panda! Dziś narysujemy frisbee.
Frisbee.
Wykorzystamy do tego mój uśmiechnięty piórnik kształtów. No to zaczynamy. Na początku weźmiemy koło. Dzięki niemu powstanie kształt frisbee. Oczywiście jest okrągłe.
Co to za zabawka?
Narysujemy bardzo duże koło.
To sknieciaki.
Świetnie! Teraz w środku umieścimy drugie, mniejsze koło. Bardzo dobrze!
To słomkołaki?
Sięgniemy po ołówek.
Nie!
Wykorzystamy go kilka razy i narysujemy w kilku miejscach na frisbee. Postaram się, żeby były oddalone od siebie w podobnych odległościach. Teraz przyda się linia łamana.
Na kampus. To Piggy Pop?
Będzie idealna, żeby za jej pomocą narysować gwiazdę.
Na ka...
Umieścimy ją w samym środku mniejszego koła.
Śmieją.
W rysowaniu gwiazdy trzeba zaplanować, ile będzie miała ramion. W naszym przypadku będzie ich pięć. Przyda się kształt trójkąta. Umieścimy go na każdym ramieniu gwiazdy. Dzięki temu frisbee będzie bardzo ładnie ozdobione. Jeszcze trójkąty w dolnych częściach gwiazdy. O, właśnie tak. I ostatni z prawej strony. Bardzo dobrze. Może jeszcze na frisbee pojawi się kilka linii prostych.
And five out.
Narysujemy je między ramionami gwiazdy. Oczywiście na waszych rysunkach mogą pojawić się inne zdobienia frisbee.
Santa exclaimed as they all flew out of sight.
Sięgniemy po kształt pętelki. Wykorzystamy go kilka razy i umieścimy poniżej. To znak, że nasza zabawka leci! Juhu! Zabawa frisbee to bardzo dobra rozrywka. Można rzucać do celu lub na dużą odległość. Mamy to! Rysunek skończony! Kto ma ochotę pobawić się frisbee?
Frisbee!
A kto ma ochotę narysować taki rysunek samemu?
Yeah.
Mam nadzieję, że wszyscy. Zabierajcie się proszę do pracy. Przygotujcie swoje rysunki i wyślijcie je do nas na w w w kropka for fun kids kropka p l, a my pokażemy je na ekranie telewizora.
Yeah. Red. Two. Frisbee.